Audycja finansowana przez sponsora Centrum Monitoringu Społecznego i Kultury Obywatelskiej ze środków budżetu samorządu województwa dolnośląskiego.
To był transport repatriantów wywiezionych w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden przez Związek Radziecki, przez przypadkowo wywiezionych, bo myśmy nie byli mieszkańcami, chociażby ja, mieszkańcami terenów wschodnich, ale wylądowałam u babci. Babcia mieszkała w Tarnogrodzie, uciekała przed Niemcami w stronę na Lwów, na wschód. Tam wkroczyli Rosjanie i myśmy byli w tym czasie w jakiejś szkole, bo uciekinierzy chronili się w szkołach, w kościołach. Ja byłam malutka, ale u babci i, i z ciociami, mamy rodzeństwem. I w nocy zajechali samochodami ciężarowymi i zwinęli nas wszystkich, kto był w szkołach, się schronił, do wagonów towarowych i nas wywieźli. I tam przebywaliśmy dłuższy czas, bo czas, przez czas wojny, z początku na Uralu, potem w Kirgizji i stamtąd dopiero Związek Patriotów Polskich podobno zawarł umowę ze Związkiem Radzieckim i dopiero wtedy, w czterdziestym szóstym roku, mogliśmy się zgłosić i wrócić do Polski.
Renata Voss urodziła się w Warszawie. Na ziemię zachodnie trafiła z zesłania w Kirgizji w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym jako dziesięcioletnia dziewczynka. Jej rodzice osiedlili się we Wrocławiu. Pani Renata przez całe życie pracowała jako księgowa.
Pamiętam, był to wieczór w Gryfinie, kiedy żeśmy zwiedzali, nie tyle zwiedzali, co nam powiedziano, że cały transport nasz będzie musiał się osiedlić w tym, w tym miasteczku. Budynki stały puste, domy, wszystko w tych domach było. I dla mnie było największym wydarzeniem, że zobaczyłam przepiękną lalkę. Bo niestety w czasie <laughs> wojny ja lalki nie miałam. Ciocia mi najwyżej ze szmatek zrobiła jakąś tam pseudolalkę. A tutaj zobaczyłam piękną, autentyczną lalkę. No i okazało się, że nie wolno mi jej tknąć, bo nie wiadomo, czy Niemcy nie zaminowali domów poszczególnych. Także nie mogłam nawet tknąć, musieliśmy uciekać do pociągu, bo nas zaatakowali jednak rzeczywiście Niemcy z lasu. To było pierwsze spotkanie z tymi terenami. Po tym napadzie Niemców to wszyscy się złożyli na lokomotywę.
Bo pociąg stanął, odczepiono lokomotywy i nam kazano się wypakowywać. A po, tej, po tym napadzie Niemców zdecydowano, że przenosimy się do Szczecina. Ponieważ nie chciano dać lokomotywy, na własny koszt przyjechał parowóz i nas do Szczecina zawiózł. A tam już wszyscy zgłaszali się do P U R-u, bo to był ten urząd repatriacyjny i w oparciu już o dokumenty, jakie P U R nam dał, kierowano na poszczególne mieszkania, adresy, albo samemu się zajmowało jakieś tam mieszkanie, i, i, a P U R to tylko akceptował.
Bali się tych, tych, tych Rosjan. Oni jak się upili, przychodzili tu do Romów, do domu, wyciągali ich z mieszkania, kobiety, gwałcili, mężczyzn bili. Strasznie było to, co mama opowiadała o tych Rosjanach, to no, ja to nazywam to dziczą. Nie ludzie, bo tak, takie zachowanie, traktowanie nie jest godne.
Józef Mastej urodził się w tradycyjnej rodzinie romskiej na wrocławskim Brochowie, w dzielnicy, która była jednym z większych skupisk ludności romskiej w Polsce. Józef Mastej jest prezesem Stowarzyszenia Romów we Wrocławiu Romani Bacht. Prowadził romską drużynę hokeja na trawie, występował w zespołach muzycznych i jest organizatorem Festiwalu Kultury Romskiej we Wrocławiu.
I rodzice przyjechali tutaj z Małopolski do Wrocławia pierwszym transportem, który szedł właśnie tu na zachód. No i między innymi wysiedli tutaj w Brochowie na stacji. To jak z opowiadań mamy i ojca, to no przyszli, no dużo mieszkań wolnych było, bloków, wille, gdzie mieszkali Niemcy kiedyś tutaj w tym Brochowie i zaskoczeni byli, że tyle pustych mieszkań, wszystkiego, wyposażone wszystko. No ale jako Romowie tam kilkanaście rodzin ich przyjechało, troszkę byli wystraszeni tym wszystkim, co w, w kółko jest, co się dzieje, nie? Bali się znowu wziąć jakieś mieszkania lepsze czy coś. Chcieli wszyscy razem być. Bo byli całe życie są zastraszeni Romowie. Rom musi komuś uwierzyć, żeby coś powiedzieć i zaufać. I oni się bali właśnie tego i dlatego mieszkali wszyscy, razem mieszkali w jednym bloku kilkanaście rodzin.
Byli tu Rosjanie, no i dość dużo Niemców jeszcze. Też Niemcy się bali, którzy mieszkali tu w Polsce, wrócić do Niemiec. Z tego, co pamiętam i z opowiadań rodziców, to chyba z dwie rodziny niemieckie zostały tu w Brochowie, mieszkały nawet. Nie ruszali się stąd, a resztę wróciło do Niemiec, nie? Ale pozostawiali dużo tutaj, cały swój dobytek po prostu, bo nie brali, bo Rosjanie to, to trzymali rękę nad tym i po prostu nie dali im nic zabrać.
Była jeszcze taka jedna pani, Niemka, ale to ona była samotna, ona przychodziła, szukała pracy, to nieraz pomagała w praniu czy w czymś, no bo nie miała z czego się utrzymać. Jedzenia czy kartek jej nie dawali. I niby miała powybijane wtedy, to ja dziś pamiętam, Frau Weigang się nazywała. Pamiętam jak dzisiaj, że mówiła, dlaczego miała wybite zęby. To ona mówiła, że to na gestapo i wybili te zęby, nie, bo my mówimy gestapo. A ona mówiła na gestapo. Miała wybite zęby, bo jej syn był no, uciekinierem z wojska. I go poszukiwali i chcieli z niej wydusić, gdzie syn się schronił, albo był dezerterem. I nie powiedziała. Ale do nas zawsze powtarzała, że nie będzie Frieden, póki do Breslau nie będzie Deutsch. Zawsze to podkreślała. No a potem nie wiem, bo została wywieziona, tak jak zresztą inni by byli stopniowo wywożeni, ładowani do transportów. Czy, czy część nie chciała wyjechać, ale część chciała. Różnie to bywało, różne były ich losy, różne były sposoby podchodzenia do nich. Także, ale ja, trudno mi powiedzieć, ja byłam poza tym, bo byłam dzieckiem.
Rosjanie to jest taka dzicz, ja bym powiedział, to nazwał. Po prostu oni nie wiedzieli, co na przykład były komórki, spi-, raczej spiżarnie, tam były mleko, śmietana, sery, bo Niemcy mieli yy, miód, różne rzeczy. To jeden Rosjanin tam, zapowiadam, bo tam z Romami zawsze jakiś tam jeden był jako człowiek, a reszta, ja nazywam to dziczą. To weszli do tej spiżarni, to ojciec opowiadał, że obok farba olejna była. To myślał, że śmietanę, nawet próbował to wypić i kilka łyków wypił tej farby olejnej, bo nie wiedział, co to jest. To oni też tak samo byli uświadomieni, może głupsi od nas, jak my, znaczy moi rodzice i w ogóle ci Romowie, nie?
Przez Czerwony Krzyż mojej babci brat przeżył tu okupację i szukał rodziny. I przez Czerwony Krzyż zdobył nasz adres i od razu nas ściągnął do Wrocławia. Także jak nawet przyjechaliśmy na dworcu, już czekał na nas babci brat i okazało się, że pod nim właśnie było puste mieszkanie, przez to, że ta jedna ściana miała dziurę na przestrzał, więc mogliśmy zająć to mieszkanie, bo on mieszkał piętro wyżej, na pierwszym. I tak myśmy wylądowali tam we Wrocławiu na ulicy na Szańcach, dokładnie jedenaście, mieszkanie jeden. I jeden pokój był po sufit zawalony książkami. Już książki były w pięknych oprawach, wszystkie jednakowe, okładki miały takie, tak jak u introligatora pokryte. Może to była derma, może to był, może to była skóra. I tego nie umiem powiedzieć. Nie umieliśmy docenić tego. Wszystkie były w języku niemieckim. A nasi w mieszkaniu, nasi intelektualiści doszli do wniosku, że szwabskich książek nie będą tolerować, nie ma czym palić w piecu, doskonale się to nadaje. I oczywiście palono w moim mieszkaniu, w moim domu. Moja rodzina paliła książki. Hitlerowcy na stosie, a my paliliśmy w piecach. Tak to wyglądało niestety. Dopiero potem zaczęto szanować książki, dopiero potem przez przypadek jakoś ciocia zaczęła przeglądać i zobaczyła tam szereg, oprócz opisów tam był szereg rysunków, obrazków. Doszła do wniosku, że są to książki naukowe i dopiero te książki zostały zaniesione. Nawet nie wiem gdzie dopiero zaniesione, potem zajechała taka bryczka na nią załadowano, bo ciocia zgłosiła i zabrali te książki. Nie wiem dokąd, ale w pierwszej fazie palono tymi książkami u nas w piecu. Do czego wstyd mi jest się przyznać, ale mówię uczciwie, tak było. Niestety, tak było.
Połowę Romów y, przyszło z Czech, z Węgier i mieszkali tu we Wrocławiu, nie? W Brochowie. Każdą sobotę i niedzielę grali prawie wesela, bo ludzie się żenili z tego strachu, nie <laughs> wiem czy z czegoś, ale chcieli związać rodziny, także ojciec masę imprez grał. A oprócz tego jeszcze ja jako dziecko miałem wtedy, nie wiem, to w latach pięćdziesiąt, pięćdziesiąt siedem, e, była taka dzielnica we Wrocławiu Jedności Narodowej.
Tam masę było rzeźników Żydów. I tato chodził po rzeźniku do jed-, od jednego do drugiego, muzykował i dawali mu mięso, kiełbasę, kielicha się napił, parę złotych. I tak, tak utrzymywał rodzinę ojciec. Brali instrumenty, o, i muzykowali po wrocławskich knajpach tutaj, nie? Dużo było na, na jedności właśnie tych żydowskich knajp też. To tam wchodzili tak jak do siebie i siedzieli, grali. Ja mówię, Żyd, cholera, skąd tato zna Żydów, nie? No może wcześniej gdzieś tam spotykał Żydów, bo to był w Polsce masę ich było. No i później miał takich kolegów, nie? Mówi, pójdziemy do, do pana Jurka czy do tego, tam zagramy, weźmiemy, da nam kiełbasy, da może mięsa dzisiaj, zagram mu i, i tak ja chodziłem, spodobało mi się to i zawsze raz w tygodniu tato mówi, bierz torbę i idziemy, mówi, do, ja idę, idziemy do pracy, nie? I to nazywał pra-, jako pracę, że no bo z tego było coś i parę złotych, no i jedzenie było, nie?
Wieczorem trochę był strach wyjść. Było ciemno naokoło. Zaraz niedaleko była ulica mm, Sienkiewicza dzisiejsza. Nazywała się jeszcze wtedy, była tablica, jak ja zamieszkałam tam, nazywała się Sternstrasse. Na końcu tego Sternstrasse blisko Piastowskiej było fantastyczne kino. Na, wyświetlano na takim ekranie na ścianie, były wystawione takie krzesełka na wolnym powietrzu. Wyświetlali bardzo fajne filmy i to człowiek tam chodził do, do kina.
Tato grał taką muzykę żydowską, nie? Gdzie miał repertuar dość znaczny i wiedział, co komu zagrać. I była karczma tutaj taka, yy, to tego Żyda żona prowadziła, na nią wołali Poznanianka. To też zbierali się wszyscy Romowie tam, brali piwo, siedzieli, pili. No to szef, no to co Stefan, zagrasz coś? No i jak zaczęli mu grać, to grali do wieczora, nie? A on stawiał piwo, wódkę. Strasznie lubiał Romów, nie? Yy, bo on żył po prostu z tych Romów, bo Romowie to, co pozostawili Niemcy w chałupach, te dobytki, no Romowie nie wiedzieli na, na przykład, że był serwis porcelany i to bardzo drogi. No talerz jak talerz, no. Po co ta filiżanka, do tego jeszcze jakieś tam dodatkowe akcesoria. I on to widział i no wykorzystywał ten Żyd. Mówi, no to po cholerę ci to, wiesz do czego to służy? No talerz, no nie jest jakiś serwis. On mówi, no nie wiem. No to przynieś tu, postawię dobrą wódkę i, i od tego się zaczęły. Zaczęli znosić tam do niego różne takie rzeczy, stare monety, różne rzeczy, co Niemcy pozostawiali, nie zdążyli zabrać. No i on się to, przez to lubiał strasznie Romów.
Nawet przyszli, siedzieli, wypili po piwie, nie mieli więcej pieniędzy. To co, chłopaki, napijecie się? Jak pan postawi, to my się napijemy. No, i stawiał i piwo, i wódkę, tak. No, później kazał przynieść instrumenty, pograli mu tak. I kilkanaście lat też urzędowali tam z tym Żydem i, i wspominał ojciec to bardzo, że dobry człowiek, pomagał im i tak dalej. Nie?
Były to jeszcze okresy, kiedy często mieszkania nawiedzali różnego rodzaju i w ogóle szabrownicy. Po prostu z, z centralnej Polski prawdopodobnie, czy z innych rejonów naszego kraju przyjeżdżali szukać jakichś tam rzeczy, coś co wartościowe, co można będzie upłynnić i zarobić. I dlatego bardzo często po prostu stukali do, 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 do mieszkań. Jak się okazywało, że to nie Niemcy, to też nieraz dochodziło do kłótni, bo nieraz jak była jedna osoba samotna, to nieraz potrafili obrabować nawet naszych. Więc to nie było takie, że to akurat, że ci szabrownicy byli dżentelmenami, że tylko rabowali Niemców, a naszych nie. Różnie to bywało.
No tam większość czasu my jako dzieci bawiliśmy się. No nie było piaskownic, nie było, nie było boisk, a w piłkę jak my mieli, dorwali jakąś piłkę, to tyle żeśmy grali, aż pękła, bo to były kiedyś takie jeszcze, pamiętam, dmuchało się w tą dętkę, bo nie było pompki. Była taka piłka sznurowana, jak wpadła na czoło, to pełno siniaków <laughs> było na czole. I tyle żeśmy grali, aż pękła, nie? No, ale graliśmy, no, gdzie był skwerek, tylko było coś zielonego, to pograliśmy tu pół godziny, wygnali nas, to szliśmy dwie ulice dalej grać, gdzie był skwerek, tam żeśmy grali.
Ze mną do szkoły nie chodziła Ania German. Takiej nie znałam. Znałam dziewczynę wysoką, bardzo ładną. Nazywała się Anna Berner. Tak się nazywała wtedy. Tak jak jej mama. Jej mama się nazywała Irma Berner. W szkole miała pewne problemy i ja raz tylko u niej, może dwa razy byłam, jak one jeszcze zamieszkały we Wrocławiu i mieszkały na rogu Ołbińskiej i y, Słowiańskiej. Na pierwszym piętrze, to jak dziś pamiętam. Pamiętam jej babcię siwteńką panią, która tylko po rosyjsku rozmawiała, przynajmniej wtedy.
Przynajmniej ze mną po rosyjsku, bo chodziło o uzupełnienie tam coś zeszytów, czy coś, że ona nie wiedziała, a ponieważ z rosyjskim ja nie miałam kłopotów z racji mojego przyjazdu z takich terenów, gdzie musiałam się posługiwać <laughs> językiem na co dzień rosyjskim, więc znałam biegle rosyjski i w związku z tym pani Berner widocznie mnie uznała za kogoś, kto jej pomoże. Do siódmej klasy włącznie chodziłyśmy razem, byłyśmy nawet na koloniach i na obozach razem. Na kolonii na przykład w Szklarskiej Porębie z Francuzami. Byliśmy na kolonii z Polonii Francuskiej, była młodzież z nami razem. No oni pięknie śpiewali Nie zna granic, ni kondonów pieśni zew zamiast, bo to był taki nasz hymn naprzód młodzieży świata. I między innymi tam jest Nie zna granic, ni kordonów pieśni zew. Oni oczywiście udawali, że nie wiedzą, o co chodzi i śpiewali Nie zna granic, ni kondonów pieśni zew. Także, a my nawet nie wiedziałyśmy głupio, o co tu chodzi. <laughs> Tak było. Więc przyznam się szczerze, że jeśli chodzi o szkołę i o te lata na w ósemce, Ania nigdy nie, nie ujawniła się jako posiadająca ładny głos, śpiewająca ładnie. Z tej strony jako śpiewającą dziewczynę ja nie znałam, przyznaję. Wiedziałam, że maluje przepięknie. Rysowała, malowała ślicznie. W, w tamtych latach, bodajże w siódmej klasie, bo ona miała strasznego zeza, była operowana, tak, na zeza. Czasami jej się potem zdarzało już jako dorosłej, to zauważyłam czasami nawet na w czasie występów, czy jak tam fragmenty były w telewizji, że ona nieraz miała takiego lekkiego zeza, a, ale tak to ona miała z początku strasznego zeza. Ale potem już tego nie było, naprawdę, bo przeszła operację podobno. Potem Ania przestała do nas chodzić. Fakt, że ona bardzo dużo w dziewiątej klasie opuściła, w początkowym okresie, bardzo chorowała dużo, prawdopodobnie, że to były jakieś związane z płucami. Mówiono też, kiedyś jej mama nam tłumaczyła, że jej szybki wzrost, nadmierny wzrost powodował, że ona się stała bardziej skłonna do łapania różnych chorób. Podobno to miało też wpływ na to, że ona tak często chorowała. I Ania do nas do, do liceum już nie chodziła i tak jakoś kontakt z nią się między nami urwał.
Często się Romowie spotykali na różnych zabawach, na imprezach, chrzciny, w jakieś wesele. Starali się, nie było ani sali, ani nic. Robili, kto miał największe mieszkanie, w tym mieszkaniu robili. Nie, że mu zniszczą albo coś tak jak teraz. Przychodzili, wybierali z mieszkania, puste mieszkanie było i bawili się dwa, trzy dni, nawet tydzień, jak była impreza. Prawdopodobnie ich męczył kac. No i musieli coś poprawić, no i zaczęli śpiewać, tańczyć, no i już się, jak się rozkręciło, budzili się znowu i znowu grali i pili, nie? Taka tradycja jest, że no, kobiety siedzą przy innym stoliku i mężczyźni siedzą przy innym tym. Znaczy po drugiej stronie. No, a zatańczyć trzeba z kobietą, a nie z mężczyzną, nie?
Świdnicka stała się takim deptakiem wrocławskim. Przez Świdnicką, jak zbliżał się zmierzch, to że pan widział, prawie pół miasta spacerowało. Przychodzili ludzie tam po prostu i po, po Świdnickiej spacerowali. Szli do kina Śląsk, do kina Warszawa. Te dwa kina to były takie sztandarowe, tam były ciekawe filmy. To stamtąd to się już nie, nie jechało tramwajem, tylko się szło piechotką, spacerkiem. Także no, roiło się od ludzi. I to charakterystyczne było, czy wieczorami na przykład ludzie wylegali, gdzieś chodzili, chodzili się bawić. Przede wszystkim dużo ludzi chodziło do lokali się bawić, tańczyć. Nawet też chodziliśmy do różnych lokali i bawiliśmy się doskonale przy jednej lampce wina, a nie jakimś tam alkohole czy coś. A czasami nawet i bez tej lampki, jak nas na to nie stać było.
Ja też się staram teraz w swojej rodzinie, że najważniejsze w domu jest rodzina i pochodzenie nasze romskie. Kuzyni, wujkowie nasi, starsi, żeby trzymać się razem, żeby pamiętać, że jesteśmy Romami. Oręty krucinki nos palma. Oręty kruciny <laughs> penomores. No ja jako Rom i u mnie się w domu rozmawia po romsku. I cała moja rodzina. Nie wyobrażam sobie, żeby wnuczek nie umiał po romsku. No to, to wtedy była dla mnie by tragedia. To bym się nie <laughs> nazywał Romem. Ale krucino to, to, to szukarło inte to, no.
To na kaniero?
So, so.
Ale kade Romen kanu?
Hej, kampowa castingu stokero.
Audycja finansowana przez sponsora Centrum Monitoringu Społecznego i Kultury Obywatelskiej ze środków budżetu samorządu województwa dolnośląskiego.